Zaskakujące informacje przekazał w niedzielny wieczór słynny polski triatlonista Robert Karaś, u mistrza i rekordzisty świata w ultratriatlonie na dystansie dziesięciokrotnego, potrójnego i podwójnego Ironmana wykryto środki dopingujące. Robert Karaś wydał w niedzielny wieczór w formie nagrania wideo na swoim profilu na Instagramie oficjalne oświadczenie, w którym poinformował fanów o tym, że brazylijska komisja antydopingowa wykryła w jego ciele niedozwolone środki. Z ogromnym niedowierzaniem przyjąłem wiadomość od organizatora zawodów w Brazylii, że w moim organizmie wykryto śladowe ilości niedozwolonych substancji. Federacja International Ultra Triathlon Association na tym etapie nie podaje takich informacji do publicznej wiadomości. Ale ja nie mam nic do ukrycia i zdecydowałem się sam o wszystkim was poinformować, zaczął w swoim wpisie słynny polski triatlonista. U Roberta Karasia wykryto środki dopingujące. Oświadczam, że nigdy nie stosowałem żadnej formy dopingu. Przed startem. Takim pierdzikiem jedzie. O! Mogą mówić coś. Kurwa, Michael, to o nas! Dzień dobry, dzień dobry, Los Santos. Dzisiaj, można powiedzieć, palące wiadomości, moi drodzy. Wielki pożar w jubilerze, ale nasi strażacy z Los Santos dali radę. Jeżeli chodzi o straty, 3 wozy przypalone, no prawdopodobnie pójdą do Europy, kupi jakiś Filipek albo Mateuszek, ale moi drodzy, nie bójcie się, nikt nie zginął. Do zdarzenia doszło w okolicach godziny 21. Wtedy to właśnie do Fire Department Los Santos doszła wiadomość o tym, że ktoś podłożył być może ogień. Jeszcze powody podpalenia są nieznane, albo może był to... Dobry wieczór, Los Santos, tutaj wasz ulubiony redaktor Mikrofon. Moi drodzy, jesteśmy tuż po debacie na kandydatów na burmistrza. Moi drodzy, co tam się działo? Musieliście tam być. A jeżeli nie byliście, to ja byłem tam ze swoim mikrofonem i zaraz wszystko wam opowiem. Ale to, co się wydarzyło, no istny cud. I kocham Trevora, chcę się do tego przyznać. Kocham Trevora.
Rozmawialiśmy również z Markiem Maruchą. Panie Marku, co tam się działo? Witam serdecznie, Marek Marucha, speaker na debacie. Co się działo na debacie? To jest w ogóle całkowity szok. Szanowni Państwo, zamach na jednego z kandydatów.
<laughs> Dobrze.
To się dzieje w naszym mieście. Obywatele mają jeszcze 33 minuty na dokonanie wyborów. No i właśnie, Ameryko, kto zostanie następnym burmistrzem w naszym mieście? To już zależy tylko od was.
Panie Marku, panie Marku, panie Marku, proszę jeszcze powiedzieć, kto pana ujął najmocniej za serce?
Tak, tak. No myślę, że Trevor Phillips ma jaja, wie co chce, reszta obywateli ma coś za uszami, a Trevor Phillips jedyny, który jest nieskazitelny.
Minęła 19, właśnie najnowsze wiadomości z Los Santos. Pilny komunikat. Został porwany w tym momencie dyrektor FIB. Nie ma z nim kontaktu. Dzwonią do niego wszystkie jednostki. I te jednostki postawione są właśnie w najwyższy stan gotowości. Szukają go wszystkie departamenty. Oj, nie wróżę dobrze tym, którzy go porwali. Kurwa.
Jak donosi nam pewien informator z mechanika na Harmony, Sonny Rightfield był podczas swojego klasycznego spaceru z psem po Sandy Shores. Nagle z czarnego bizona wysiadło trzech zamaskowanych napastników, którzy odjechali w niewiadomym kierunku. W tym momencie wszystkie służby postawione w stan gotowości, nałożony kod czarny na ten pojazd, a za porywaczami listy gończe o wartości ponad 100 tysięcy dolarów. Będziemy oczywiście was informować na bieżąco, jak wygląda ta sprawa i ta sytuacja. No ale wy, jeżeli macie... Informacja z ostatniej chwili. Sonny Rightwheel został znaleziony bohaterskiego. Odnalezienie dokonała trójka najprawdopodobniej mieszkańców Sandy Shores. Byli chyba gdzieś w lesie i tam znaleźli samotnego Sonny'ego Rightwheela. Przywieźli go bezpośrednio w ręce policji. Brawa i chwała bohaterom. Ale jak sam określił Sonny Rightwheel, chwilę potem, jak został odzyskany przez policję, nasz redaktor miał okazję chwilkę z nim porozmawiać. Odebrał również od nas telefon. Powiedział, że porwało go trzech debili. A jeden duży, drugi chudy, trzeci troszeczkę przytuszy. Chuj wam w dupę, debile. Sonny Rightwheel jest już nasz. Wszystkiego dobrego. Nie musicie się bać, możecie spać. Spokojnie, miasto jest bezpieczne.
Te dane nie zostały
Do końca potwierdzone. Ten pierwszy zaczął resuscytację kobiety, ale z uwagi na swoją wielką wagę najprawdopodobniej połamał jej kilka żeber, co doprowadziło do zgonu. Mamy relację od dziewczyny, która była na miejscu i wszystko widziała.
Tak, byłam tam. No i on tak, kurwa, nad nią się stanął, kurwa. Rozpiął jej koszulkę i zaczął ją resuscytować. Łapał ją za cycki, kurwa, jakby pierwszy raz to robił, no. Jakby pierwszy raz to robił. Później całym ciężarem, kurwa, naciskał, naciskał. Ona nieprzytomna, ale ja widzę po jej oczach, że kurwa ją to boli. A on cały czas i cały czas, no i połamał jej, kurwa, i połamał jej to.
To Krystyna, która mieszka niedaleko apartamentów. Dziękujemy za wszystkie relacje. Jeżeli macie jakieś zdjęcia albo nagrania z tej sprawy, bardzo prosimy o przesłanie ich na lossantosnews.com.
Po czym przejdziemy do przysięgi federalnej, która to przysięga zobowiązuje pana do zachowania tajemnicy o wszystkich rzeczach, o których się pan dowie tutaj w departamencie.
Alrighty boy.
Jeżeli pan złamie tą przysięgę, będzie to zdrada stanu. No i myślę, że jest pan świadom sobie wyobrazić.
Ale głośno się... No, pan kontynuuje.
Tak, no myślę, że jest pan sobie w stanie wyobrazić, jakie konsekwencje pana czekają, jeżeli pan tą przysięgę federalną złamie. No i na końcu będzie pana przemówienie.
Like an exotic kisses of the sun. We're sweet, I didn't think I let it in my eyes. Like an exotic drink, the radio playing song.